Siema widzowie, dzisiaj pokażę wam mój sprzęt wędkarski. Zaczniemy od krzesła od Mistrala. Yy, Potem tutaj taki plecaczek dostałem na urodziny. Tu są dwie kieszonki dodatkowe. Yy, Tutaj mamy taki podbierak, też od Mistrala. Yy, Teraz tutaj jest pokrowiec. Nie wiem od jakiej firmy, ale jest dobry. No i tam chowam dwie wędki i różne sprzęty. Mała poprawka. To jest pokrowiec od Rumpol, więc sorry, że nie powiedziałem. Tutaj mamy taką skrzyneczkę. Mam tutaj sprzęty na spinning, ołów i takie inne główki do gum, blachy, spławiki i wogle. Tutaj mamy trzy podpórki. E, nie, ta jest od Mistrala. Nie, wszystkie są od Mistrala. I teraz przechodzimy do kulek. Tutaj mam kulki od Rafish, truskawka, takie larwy, wanilia, y, cytrus, też od Rafisha. Jeszcze y, trzecie kulki też od Rafisha, ananas, sześć milimetrów. Tutaj mamy od Method Feeder Jackson kulki Duocolor, truskawka krem. I ostatnie, na które najlepiej mi się sprawdzają, yy, orzech tygrysi od Pop-Upu. Tutaj mamy dwa pikacze od też Rumpola i takie dwie pary kukurydz, czosnek i cytrus. Teraz zaprezentuję wam moje wędki. Tutaj jest karpiówka, najmocniejsza moja wędka. A tutaj jest taka też składana na spławik. Możecie zobaczyć. Tutaj mam dwie wędki batowe od New Mistral. Do, wędka do czterdziestu gram. I tutaj jest od Lamberto do, do, od dziesięciu do dwudziestu pięciu gram. Tutaj mamy wędkę do Method Feedera. Tylko ja zamiast metody z, z, użyłem sobie taki koszyk. Też jest składana trzy razy.
Tutaj jest wędka na żywca, jedna z najdłuższych moich wędek. No tutaj mam trz-, hak, co ma trzy haki i na to nabijam ryb, rybę za grzbiet małą i wtedy na przykład weźmie szczupak. Tutaj jest ostatnia wędka na spinning od Mistral. To jest spinningówka dwa metry siedemdziesiąt, jest do czterdziestu pięciu gramów wyrzutu. Na dzisiaj to jest koniec. Pokazałem mój cały sprzęt wędkarski, więc do zobaczenia. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę i suba, a ja się żegnam.